Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmiku i dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać tanią dekorację na Święta Bożego Narodzenia. Będziemy potrzebowali szklane naczynie, obojętne jakie, byle szklane. E, następnie lampki. Lampki najlepiej bezprzewodowe, krótkie. Ja mam tutaj akurat dziesięć lampek, zasilane bateriami L E D owe. Kolejną rzeczą będzie wata. Zwykła, najzwyklejsza wata. Może być nawet wypruta z jakiejś maskotki, jak nie macie w domu waty, a macie jakiegoś starego pluszaka, którego już nie potrzebujecie. Następnie potrzebujemy jakąś zieloną gałązkę, mo-, może być żywa, może być sztuczna, szyszka oraz dekoracje. I tutaj no dekoracje no to już dowolne. Ja wybrałam Mikołaja, bo akurat Mikołaja miałam gdzieś tam razem w kartonie z bombkami, więc go wyciągnęłam i wzięłam również laskę szklaną, taką mikołajową. I teraz zaczynamy dekorować. Oczywiście bierzemy nasze naczynie. Jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, to jest to dokładnie to samo naczynie, które było w filmiku z Halloween. Wkładamy do środka watę, bardzo dobrze watę ubijamy. Następnie układamy lampki. Ja je po prostu wrzuciłam, zapaliłam. Już tam za bardzo też nie, nie kombinowałam. Oczywiście można się z tym bawić, można sobie na przykład trzy wyciągnąć na wierzch, żeby później gdzieś tam je ukryć. Ja je po prostu włożyłam, żeby był fajny efekt świecącego śnie-, śniegu, bo to tak naprawdę o to chodzi. I jak już włożymy te lampki, to możemy teraz przykryć cienką warstwą waty. No myślę, że wystarczy. I zobaczcie, jak to się ślicznie świeci. Mamy ś-, efekt świecącego śniegu. No dla mnie super. Patrzcie. Tadam! Ekstra. No i teraz możemy zacząć wkładać nasze ozdoby. Tak jak mówiłam, ozdoby możecie mieć dowolne. Tak naprawdę co macie w domu, to możecie włożyć. Mogą być bombki, mogą być aniołki, mogą być jakieś domki, Mikołaje, bałwanki. No i akurat wzięłam to, co ja miałam. Także tutaj um, tak naprawdę wybór tych dekoracji jest bardzo, bardzo dowolny. Wkładam szyszkę. Jeśli miałabym sztuczny śnieg, to na pewno bym spryskała i gałązkę, i szyszkę troszkę tym śniegiem, żeby był efekt takiego padającego śniegu. Nie miałam sztucznego śniegu, także tego nie zrobiłam. No i wciskam Mikołaja.
I laskę szklaną. I to koniec. To już jest właśnie efekt, efekt końcowy. E, mi się to osobiście bardzo podoba. Nie wiem jak Wam. E, naprawdę jest to bardzo łatwa i przede wszystkim bardzo tania dekoracja, bo tak naprawdę nie musicie nic kupować. Większość produktów możecie mieć w domu. Bombki każdy ma, e, jakąś gałązkę, może nawet gdzieś urwać na ulicy. Dla mnie jest to super. Jedyny koszt no to lampki. Chociaż ja kupiłam w Pepco i zapłaciłam, tak jak mówiłam, chyba siedem złotych za nie. Mówiłam albo nie mówiłam, już nie pamiętam. W każdym razie kupiłam w Pepco w granicach siedmiu złotych. Także koszt nie jest duży, a efekt jest naprawdę powalający jak dla mnie. Jeśli Wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i do zobaczenia w innym filmiku. Pa!